Witaj, czy kochasz siebie? I co to konkretnie dla ciebie znaczy? Dla mnie kochać siebie znaczy między innymi dbać o swój rozwój na różnych płaszczyznach. Zostańmy tu dziś razem i spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jestem? Celem tego ćwiczenia jest uświadomienie swojego potencjału i dostrzeganie mocnych stron w budowaniu własnej tożsamości. Zaczynajmy zatem. Pobierz arkusz i poświęć tyle czasu, ile potrzebujesz na jego rzetelne wypełnienie. Nie musisz się spieszyć. Zatrzymaj nagranie i wróć do niego, kiedy skończysz pracę z arkuszem. To jeszcze nie koniec. Dbając o swój rozwój, poświęćmy jeszcze chwilę na analizę odpowiedzi.
I na koniec. Nie zapomnij podziękować sobie za zadbanie o siebie. Pamiętaj, nie dasz innej osobie tego, czego nie posiadasz. Do zobaczenia następnym razem.